Zadanie trzecie. Rozwiąż równanie dwa x plus dwa nad trzy jest równe sześć x. To równanie jest troszkę trudniejsze od tego równania, które rozwiązywaliśmy w zadaniu pierwszym czy w zadaniu drugim. Otóż musimy pamiętać o tym, że wartość bezwzględna to jest odległość pomiędzy dwiema liczbami na osi liczbowej. I ta odległość jest wskazywana przez tę część całego równania. Odległość nie może być liczbą mniejszą od zera. Dlatego to, co stoi tutaj po prawej stronie równania w takim równaniu, musi być większe bądź równe zero. Czyli rozwiązując tego typu równania, musimy w pierwszej kolejności w ogóle zapisać założenie, że w tym przypadku sześć x musi być większe bądź równe zero. Dla formalności dzielimy to równanie obustronnie przez sześć, uzyskując x większy bądź równy zero. Wypiszemy sobie za chwilkę dziedzinę tego równania, tylko że w pierwszej kolejności zaznaczymy ten przedział na osi liczbowej. Będzie nam po prostu łatwiej dzięki temu wyznaczyć dziedzinę. Zaznaczam tutaj na osi liczbowej wszystkie liczby, które leżą na prawo, na osi liczbowej od zera. No i tutaj będziemy mogli teraz dzięki temu łatwiej wyznaczyć dziedzinę. Otóż dziedziną tego równania są wszystkie x, które należą do zbioru liczb rzeczywistych, ale z przedziału lewostronnie zamkniętego od zera do plus nieskończoności. No i tutaj, jak już mamy założenie, jak już mamy dziedzinę, to kolejnym krokiem jest pochylenie się nad tą własnością wartości bezwzględnej, którą mamy tutaj. Na jej podstawie możemy przekształcić lewą stronę równania. Uzyskujemy dzięki temu dwa x dodać dwa, nad, oczywiście wartości bezwzględnej, nad wartość bezwzględną z liczby trzy i całość jest równa liczbie sześć x. Popatrzmy na mianownik. W mianowniku mamy wartość bezwzględną z liczby trzy. Na podstawie definicji wartości bezwzględnej widzimy, że tutaj jest wartość, która jest większa od zera, czyli jest spełniony ten warunek tutaj, to znaczy, że ściągając symbol wartości bezwzględnej nie zmieniamy znaku na przeciwny do liczby, która stoi wewnątrz wartości bezwzględnej. Oznacza to, że wartość bezwzględna z liczby trzy jest równa liczbie trzy. Na tej podstawie możemy tutaj zapisać, że uzyskujemy dwa x plus dwa wartości bezwzględnej nad trzy jest równe liczbie sześć x. No i teraz całość rozwiązujemy dokładnie na takiej samej zasadzie, jak rozwiązywaliśmy zadanie pierwsze i zadanie drugie. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tych zadań, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania, tam znajdziesz link, gdzie zadanie pierwsze i zadanie drugie również zostało zamieszczone.
Ja tylko powiem tutaj, że musimy przemnożyć to równanie obustronnie przez wartość, która stoi w mianowniku, czyli przez trzy, dzięki czemu uzyskujemy tutaj wartość bezwzględną z liczby dwa x plus dwa, która jest równa liczbie osiemnaście x. No i teraz na tym etapie musimy takie równanie rozwiązać jak każde inne równanie z jedną wartością bezwzględną, czyli rozpisujemy lewą stronę naszego równania zgodnie z definicją wartości bezwzględnej, którą zamieściłam tutaj. Czyli zapiszmy, że wartość bezwzględna z liczby dwa x plus dwa jest równa dwa x dodać dwa, czyli nie zmieniamy znaku na przeciwny, jeżeli to, co stoi w wartości bezwzględnej, będzie większe bądź równe zero, i zmieniamy znak na przeciwny, czyli będziemy mieli minus dwa x minus dwa, jeżeli to, co stoi w wartości bezwzględnej, będzie od zera mniejsze. I pamiętajmy za każdym razem o tym, że te nierówności, które tutaj uzyskaliśmy, musimy jak najbardziej uprościć. Resztę przepisujemy bez zmian, czyli uzyskujemy tutaj dwa x plus dwa wartości bezwzględnej, które jest równe dwa x plus dwa dla dwóch xów większych bądź równych liczbie minus dwa oraz minus dwa x minus dwa dla dwóch xów mniejszych od liczby minus dwa. No i teraz obustronnie obie te nierówności dzielimy przez wartości, które stoją przy niewiadomej, czyli przez dwa. Resztę dalej przepisujemy bez zmian, czyli tutaj uzyskujemy dwa x dodać dwa dla x większego równego minus jeden i minus dwa x minus dwa dla x mniejszego od liczby minus jeden. No i w momencie, w którym mamy już uproszczone te nierówności, możemy przejść do rozwiązania zadania. I tak jak Ci mówiłam przy okazji zadania drugiego, to pamiętaj, że także i tutaj możemy albo rozwiązać takie równanie, albo to równanie. Dlaczego powiedziałam, że albo, albo? Dlatego, że to równanie jest przekształceniem tego równania tutaj. Wykorzystamy sobie to przekształcone równanie, czyli zapiszmy, że uzyskujemy dwa x plus dwa, które jest równe osiemnaście x, czyli ja tutaj po prostu pod lewą stronę tego równania podstawiłam to wyrażenie, natomiast drugim równaniem będzie minus dwa x dodać dwa, które jest równe, no właśnie nie dodać dwa, tylko oczywiście minus dwa, które jest równe osiemnaście x. No i teraz takie oba równania musimy rozwiązać. Przenosimy niewiadome na lewą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. To samo zrobimy z wiadomymi, czyli uzyskujemy tutaj dwa x odjąć osiemnaście x jest równe minus dwa, czyli minus szesnaście x jest równe liczbie minus dwa.
I to równanie musimy obustronnie podzielić przez minus szesnaście, dzięki czemu uzyskujemy x, który jest równy dwie szesnaste. Ponieważ ja tutaj w tym miejscu dzielę dwie liczby, które są mniejsze od zera, to w rezultacie uzyskuję wynik dodatni. Ale mamy tutaj ułamek, który możemy skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez dwa, czyli ostatecznie uzyskujemy x, który jest równy liczbie jedna ósma. Popatrzmy teraz na to równanie, które znajduje się w tym miejscu. Tutaj również niewiadome na lewą, wiadome na prawą przenosimy, także pamiętając o zmianie znaku. Więc uzyskujemy tutaj minus dwa x odjąć osiemnaście x jest równe liczbie dwa, czyli minus dwadzieścia x jest równe liczbie dwa. No i tym razem musimy obustronnie równanie to podzielić przez liczbę, no właśnie, nie przez liczbę dwadzieścia, tylko przez minus dwadzieścia, dzięki czemu uzyskujemy x, który jest równy minus dwie dwudzieste. Tym razem wynik jest liczbą mniejszą od zera, ponieważ w tym miejscu dzielimy nieparzystą liczbę liczb mniejszych od zera. Przy czym ten ułamek także możemy skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez dwa, uzyskując ostatecznie liczbę minus jedna dziesiąta. No i teraz na tym etapie musimy przejść do interpretacji wyników. No i teraz popatrzmy. Tu uzyskaliśmy jedną ósmą dla takiego równania, czyli dla takiej sytuacji. I teraz musimy się zastanowić, czy liczba jedna ósma jest liczbą większą lub równą liczbie minus jeden. No minus jeden jest ujemne, jedna ósma jest dodatnia, czyli jak najbardziej ta liczba jest rozwiązaniem zarówno tego, jak i tego równania. Ja to sobie podkreślę. No i teraz dokonajmy analizy tej liczby. Minus jedna dziesiąta to jest wynik, który uzyskaliśmy dla takiego równania, natomiast to równanie ułożyliśmy dla tego warunku. Czyli musimy ocenić, czy liczba minus jedna dziesiąta jest liczbą mniejszą niż minus jeden. No to otóż liczba minus jeden jest liczbą mniejszą niż minus jedna dziesiąta, czyli po pierwsze właśnie dlatego liczba minus jedna dziesiąta nie należy do tego przedziału. Może ja Ci tutaj to pokażę. Popatrz. Narysujemy sobie ten przedział, który mamy w tym miejscu. Czyli ja tutaj zaznaczę liczbę minus jeden, zaznaczę ten przedział tu w tym miejscu, natomiast liczba minus jedna dziesiąta leży mniej więcej tutaj, czyli jak widzisz poza tym przedziałem. Poza tym musimy tutaj pamiętać o tym, że ustaliliśmy wcześniej dziedzinę. Dziedziną tego równania są wszystkie x należące do zbioru liczb rzeczywistych od zera włącznie do plus nieskończoności, no a liczba minus dziesięć do tego przedziału nie należy. To znaczy, że tutaj ostateczną odpowiedzią do tego zadania jest tylko jeden x, który jest równy jedna ósma. W tym zadaniu to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci za uwagę i zapraszam Cię do obejrzenia innych moich odcinków związanych z wartością bezwzględną, ale nie tylko. Na moim kanale YouTube Matematyka Ilona Bednarska, jak również na blogu ilona bednarska kropka p l zamieszczam wiele wartościowych treści, które mogą pomóc Ci w przygotowaniu się do matury podstawowej i rozszerzonej z matematyki, jak również do bieżącej nauki tego przedmiotu w szkole. Pamiętaj, żeby dzielić się kanałem i blogiem ze wszystkimi innymi osobami, które uczą się matematyki. A tymczasem do usłyszenia w kolejnym nagraniu.